Gromadzimy się na Eucharystii w pierwszy czwartek miesiąca. Wzrok naszej wiary kierujemy dziś na wieczernik, gdzie Chrystus przed swoją męką, śmiercią ustanowił sakrament Eucharystii oraz święceń kapłańskich. To dzięki tym sakramentom możemy doświadczać szczególnej bliskości Boga w naszym życiu. Korzystajmy więc z darów, jakie Jezus pozostawił dla nas w czasie tej i każdej mszy świętej. Niech, u, niech umacniają nas one na drodze do zbawienia i dają siłę do przezwyciężenia pokus oraz zła.
Ten szczególny pierwszy czwartek, który jest też zakończeniem Oktawy Bożego Ciała, chcemy modlić się w sposób szczególny w intencji dzieci obecnych tu w świątyni. Chcemy prosić, by ta bliskość Pana Jezusa, którą przeżywały na swój sposób w czasie Bożego Ciała, w czasie tych dni Oktawy, trwała, by otwierały swoje serce, by świadectwo wiary utrzymywały w swoich rodzinach. O to też będę się modlił w czasie tej mszy świętej. Chcemy też dziękować za powołanie kapłańskie zakonne wywodzące się z naszej parafii i modlić się o nowe święte powołanie, o to, by młodzi ludzie w tym niełatwym czasie mieli odwagę odpowiedzieć powołującemu Jezusowi tak. Mszę świętą sprawuję w intencji kapłanów posługujących w naszej parafii od msza od Róży Kobiet świętego Stanisława Wawrzyńskiego. Poza parafią sprawowana jest msza święta za zmarłą Cecylię Konar. Abyśmy